Ok, witam ponownie, wUkash z tej strony. Dzisiaj troszeczkę w plenerze. Dzisiaj postanowiłem pokazać Wam troszeczkę derby. Mamy stadion Baranów Derby, piłkarze, mamy velodrom dla, dla <laughs> rowerzystów. Jest piękna pogoda, robi się cieplutko, wreszcie wakacje. Dzisiaj dwa produkty, oba od Nike. Jeden to gruba sprawa, myślę, że też nie dla wszystkich ze względu może na, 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 na cenę, bo prawie że czterocyfrowa metka to, to jednak jest kwestia zaporowa dla wielu. Musiałem zrezygnować z paru rzeczy, żeby je kupić. W Polsce jest to cena prawie czterocyfrowa. Także no, no nie dla wszystkich, aczkolwiek jeśli jest się, jest się fanem. Nie są to, to buty O G, no ale jestem bardzo zadowolony. Za chwilę zobaczymy je wszyscy, ponieważ jeszcze ich nie otworzyłem, jeszcze są w pudełku, jeszcze są wszystko zapieczętowane. Druga para to bardzo odważna para, nowa sylwetka, aczkolwiek cena bardzo niska, cena, która jest poniżej pięciu stówek, myślę, że albo nawet powyżej, nieco powyżej czterystu złotych w Polsce, która może Was wysłać w przyszłość. Tak. Bardzo tanio możecie mieć bardzo przyszłościowe, <laughs> bardzo futurystyczne buciki, ale o tym za chwilę. Zacznijmy je rozpakowywać, tak? Pyk! Mamy je. Nike Marxman Premium w kolorze niebieskim. Bardzo, bardzo fajny bucik, bardzo lekki, bardzo dobra jakość materiałów. Mamy na nim gumową podeszwę. Cholewka jest zrobiona z zamszu, bardzo krótkowłosowego zamszu, także praktycznie jak to wygląda jak to jak nubuk. Jakość ma być premium, aczkolwiek ja zawsze znajdę gdzieś jakieś usterki, jakiś wystający klej. Taka uroda butów w dzisiejszych czasach. Buty zapinane są na rzepy. Mamy dwa rzepy na środku i u góry. Jak widzicie, nie ma sznurówek, także buty są jak Nike Mag. Także bardzo wygodny padding w środku, dużo gąbeczki, bardzo wygodnie leżą na nodze. Jeśli chcecie tanią wersję Nike Mag, polecam. Podeszwa raczej nie nadaje się do żadnego grania. Jak już mówiłem, jakość dużo lepsza niż trzy poprzednie modele. Dzięki.
Nike Air Jordan siedemnaście w wersji Chicago. Czarne z elementami czerwieni oraz bieli. Jak widzimy, wyglądają po prostu bosko. Mamy czarną cholewkę z tym krokodylowym, skórą krokodyla. Cholewka jest z jakiejś takiej sztucznej chyba skóry, nie wygląda to zbyt naturalnie, ale ja się może nie znam. dwadzieścia trzy na przedzie. Mamy oczywiście lace lock, miękki język, but, wszystkim znany, jeśli znacie Jordany siedemnastki. Wyglądają niesamowicie, jest to, jest to topowa klasa, podeszwa oczywiście wszystkim też znana, znamy ten wzór. Nie ma, nie ma pokrywki, nie ma tego takiego zabezpieczenia na sznurówki, jak były w wcześniejszych siedemnastkach. W środku spora ilość gąbeczki, dosyć miękko, pozwólcie, że to wyciągnę. W środku ciasno, bo taka już uroda siedemnastek. Żeby usprawiedliwić cenę dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, myślę, że Nike powinno dorzucić jeszcze aluminiową walizeczkę, jak w poprzednich modelach. Inaczej, no troszeczkę ciężko. Dzięki za oglądanie. Zmykam.
Dla, właśnie, jak to się nazywa? Dla, dla rowerzystów, tak, dla rowerzystów, tak. E, mamy velodrom <laughs> dla rowerzystów.